Alternatywna metoda prostowania obrazu polega na wykorzystaniu narzędzia kadrowanie do wykonania obydwu czynności w jednym przebiegu, w jednym etapie. Obydwu czynności, czyli wyprostowania obrazu oraz wykadrowania, czyli odcięcia zbędnych elementów. Z racji tego, że, że taka akcja przebiega szybciej, prawdopodobnie będzie to sposób chętniej wybierany przez nas do pracy z obrazkami. A zatem tym razem musimy wyprostować linię horyzontu. Nie będziemy używać narzędzia prostowanie, od razu uruchamiamy narzędzie do kadrowania obrazu i przystępujemy do narysowania ramki kadrowania, takiej, takiej wstępnej. Rysujemy ramkę kadrowania i zanim zaczniemy pozycjonować punkty kontrolne w taki sposób, żeby no, pozbyć się ewentualnie tutaj niechcianych czy zbędnych obszarów, to dokonamy obrotu tej ramki kadrowania. Zwróćmy uwagę, że w momencie, kiedy ustawimy kursor nieco na zewnątrz jednego z punktów kontrolnych, przyjmuje on wygląd takiej zakrzywionej strzałki. Oznacza to, że, że zmienia się troszeczkę sposób funkcjonowania takiego punktu kontrolnego. Jeżeli teraz klikniemy i przeciągniemy myszą, uzyskujemy możliwość obrócenia ramki kadrowania. I rzecz polega na tym, by tę ramkę obrócić w taki sposób, by na przykład jej poziome krawędzie pokrywały się no, z, z kierunkiem czy stopniem skrzywienia poziomych krawędzi w obrazie, czy właściwie tych krawędzi, które powinny być poziome na, na obrazie, na zdjęciu. No, w tym przypadku jest to linia horyzontu. Żeby sobie pomóc w takim wizualnym dopasowaniu jednego z drugim, możemy nieco obniżyć tymczasowo tutaj górną krawędź tej ramki kadrowania i teraz lepiej widać, czy, czy ten kąt jest właściwy. W razie potrzeby możemy, możemy nanieść jakieś poprawki. Gdy ustawimy już kąt obrotu tej ramki kadrowania, to teraz możemy ją powiększyć w taki sposób, aby obejmowała maksymalną tutaj dostępną powierzchnię obrazu, czyli na pewno nie możemy tej ramki ustawić w ten sposób, ponieważ wykadrowanie obrazka przy takim ustawieniu spowoduje dodanie w tym miejscu, czyli na, na tym obszarze, który wychodzi poza krawędź obrazu, pustego obszaru tła, czyli pustych jednokolorowych przestrzeni. Zatem trzymamy się tej strefy wewnętrznej, ustawiając ramkę tak, żeby wykorzystać jak najwięcej z obszaru pierwotnego obrazu. No i podobnie jak wcześniej, klawiszem Enter zatwierdzamy tę czynność i mamy efekt połączenia dwóch czynności, prostowania oraz kadrowania obrazka. Na pewno ten sposób jest, jest nieco szybszy, nieco bardziej elastyczny, wymaga jednak no, ustawiania troszeczkę bardziej na oko tego, tego skrętu czy zakrzywienia ramki kadrowania, co nie w każdym przypadku, nie, nie, nie w każdym przypadku tutaj obrazu, z jakim będziemy pracować, może być tak łatwe jak, jak na tym przykładzie. Dlatego też dobrze jest mieć świadomość, że są różne metody, różne techniki wykonywania choćby i tych najprostszych czynności, bo istota sprawy polega na tym, żeby wybierać te techniki, które, które dla nas są najskuteczniejsze, najbardziej elastyczne, no i najłatwiejsze do, do opanowania, czy też, czy też do, do wykonania. Na pewno narzędzie kadrowanie jest szybsze, natomiast kombinacja narzędzia prostowanie plus kadrowanie może się okazać, może dawać nie, nieco bardziej dokładne rezultaty. No, rzecz naszego wyboru osobistego w kontekście zdjęcia konkretnego, z którym pracujemy.